Proszę Państwa, niestety też w dzisiejszym programie jest Turbokozak Extra Level.
Yeah!
I w dalszym ciągu niestety w tym programie uczestniczy grupa Pectus. Panowie, e, a powiedziałem niestety?
Stety, panie kolego. Tak.
Żartowałem przecież.
Pomyliłeś się.
Świątecznie żartowałem. Panowie, z tej racji, że jest nas tutaj trochę, musimy lekko zmienić zasady gry. Pierwsze trzy strzały kolega Maras. Drugie trzy strzały kolega Mati.
Di Matteo.
Trzy następne kolega Tomasz. Ja znam wasze imiona. I ostatnia żółta piłka do małej bramki kolega Stachu. Panowie, z tego co wiem, tego bramkarza znacie najlepiej ze wszystkich artystów w Polsce.
Znamy. Tak.
To jest artysta życia.
Swojego.
Grzegorz, czy ty się boisz tego bombardowania, które już za chwilę?
Siła braci.
No coś w tym jest.
Że się boisz?
Coś w tym jest, że siła braci.
Proszę Państwa, tego jeszcze nie było, zatem świąteczne uderzenie. trzy, dwa, jeden. Następny! Nie czekajcie, on leży, to jest wasza szansa, ale trzeba
Nie czekaj.
Mała.
do małej bramki, Boże święty.
Aż ta, sorry.
Brawo! Mają plan!
Jest!
I mała!
Jest! A, jesteś! Ja w ogóle zapomniałem o tej małej.
To już widzieliśmy, to już widzieliśmy.
Mateusz zawsze lubi duże.
Ale chyba panowie poszło wam nie najgorzej, prawda?
Ile wpadło?
Trzy, cztery wpadły.
Oto spytam się naszego suwerena w bramce Grzegorza. Grzegorzu, jak im poszło?
Wszyscy wiemy, że grają ładnie, ale po dzisiejszym odcinku wiemy, że też grają dobrze w piłkę. Szacun.
Dzięki, Jago.
Szacun. Szacun.
Panowie, musimy to raz na, na samym końcu ustalić, co jest trudniejsze, granie w piłkę czy granie na gitarach, mikrofonach, mimo że nie może grać na mikrofonach, to jest trudniejsze.
Dla mnie w piłkę.
Mati, dziękujemy serdecznie.
Piłkę, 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 jak basista, nie?
Za, zarówno tutaj, tutaj trzeba być e, zmo zmobilizowanym i trzeba by po prostu trzeba.
Piłkę, piłkę. Dziękujemy. Piłkę, piłkę. Dziękujemy, Staszek.
Staszku, ale zadam ci pytanie, pomyśl sobie, że tata nie słyszy. Czy tata gra dobrze w piłkę?
Nie depcz mnie.
Tata nie słyszy, powiedz szczerze.
Dobrze, że śpiewa.
Brawo!
Dobrze!
Ale gra, ale gra lepiej niż śpiewa? <laughs> Brawo!
Dobrze, że śpiewa.
Mój kumpel!
Dobrze, że śpiewa.
Panie i, i panowie, jeszcze raz wesołych świąt od całej grupy Pectus i pozdrawiamy serdecznie tego, którego nie ma.
Wesołych świąt. Śpiewająco, Pozdrawiamy cię, ćwicz.
Macieja.
Wszystkiego dobrego, do zobaczenia.
Maciek, następnym razem ja przyjdę do ciebie i Turbo Kozaka zrobię tylko z tobą.
Ktoś zadzwoni na pewno.
Zrobię tylko z tobą.
Ktoś na pewno zadzwoni.
Serdecznie pozdrawiamy, wesołych świąt życzymy.
Cześć. Wesołych świąt.